Macna kojarzy nam się przede wszystkim z turystyką motocyklową, ale nie tylko i to chcę udowodnić w tym filmie, a jednocześnie pokazać Wam, że Macna pomimo tego, że jest topową firmą motocyklową, e, można ją e, przygarnąć w okazyjnych, tak to nazwijmy, e, cenach. E, słuchaj Kamilu, bo przygotowaliśmy tutaj naprawdę no, taki bardzo szeroki przekrój kurtek, zresztą nie tylko kurtek, również spodni motocyklowych e, od Macny. I widzę, że tutaj jest tak naprawdę coś dla miłośnika każdego rodzaju, każdego typu motocykla.
Zgadza się, bo Macna nie otwiera się tylko dla, dla jednej grupy motocyklistów, tak jak zauważyłeś, nie tylko dla turystyki, ale mamy i coś dla pasjonatów motocykli klasycznych typu scramblery. Mamy tutaj przedstawicieli choćby, o, pozwolę sobie wyciągnąć taką koszulę motocyklową.
Damn, fajna.
I tak naprawdę, no, pod, pod...
Ale nie tylko, bo jest ich chyba trochę takich, nie? Koszul tutaj też jest.
Zgadza się, i, i, i koszula motocyklowa, i jeansowa, yy, i coś w tej formie.
Mhm. Słuchajcie, wiecie co jest zadziwiające? Bo to jest naprawdę solidna koszula, bluza, coś pomiędzy, a to jest turbo lekkie i myślę, że to jest pierwsza rzecz, dzięki której czuć jakość Macnę. Nie mamy tutaj takiego, no nie wiem, worka, który nas obciąży, będziemy dźwigać te kilogramy na tym motocyklu, tylko naprawdę lekko.
No to nie jest kurtka turystyczna, także zdecydowanie. Jak ktoś szuka czegoś miejskiego, typowo podskoczyć do pracy, szkoły, to, to jak najbardziej fajny wybór. Czy coś w tym stylu, czyli taka kurtka typowo casualowa, jakby nie do końca kojarzy się z kurtką motocyklową, aczkolwiek spełnia wszystkie standardy, ma komplet ochraniaczy i oczywiście pełną certyfikację. O, Michał już zepsuł, czyli ni-, nic nowego.
<laughs> No, tak tam się zdarza czasem, ale nie, no słuchajcie, naprawdę ona po prostu e, pali się do tego, żeby ją ze sobą zabrać.
<laughs>
Niestety nie jest to mój rozmiar, bo to jest eleczka, ale to też warto e, podkreślić, że mamy te kurtki w rozmiarach, które są dla Was przystępne, czyli właśnie L-ki, M-ki, no, no.
Poruszyłeś bardzo fajny temat rozmiary i tutaj możemy się, jeśli chodzi o Macnę, to jakby mocniej, <laughs> mocniej możemy to, mocniej możemy to rozłożyć na czynniki pierwsze, a mianowicie Macna jest dużo bardziej bliżej jakby, jeśli chodzi o gabaryty przede wszystkim, bliżej Polaków niż na przykład marki włoskie, bo jednak są tutaj u nas w Polsce więksi panowie, a Holendrzy słyną z tego, że tam ta minimum średnia wzrostu to jest sto metr osiemdziesiąt i taki pan dosyć postawny, więc jeśli szukacie marki dla siebie i każdą kurtkę, którą dotychczas przymierzaliście z innych marek, były po prostu za małe, źle dopasowane lub, lub czegoś w nich brakowało, to Macna akurat może być w dziesiątkę, jeśli chodzi o tą rozmiarówkę, bo po prostu Holendrzy są więksi, czyli gdzieś tam jest bliżej Polski.
Teraz już będę tak do końca tego filmu zostanę, po prostu muszę wziąć. Mamy tutaj takiego miłośnika Macny Artura, który jest też turystą motocyklowym, takim zaprawionym ją w tej Macnie. No z tego co wiem, to się lubuje wręcz.
Zgadza się, bo mu te kurteczki po prostu najlepiej leżą.
Słuchaj Kamilu, dobra, no bardzo fajnie, mamy dżinsy, mamy koszule, mamy kurtki typowo skórzane też od Macny, kurtki turystyczne. Konkrety, cena.
Cena, y, cena jest bardzo dobra, bo mamy wietrzenie magazynów na sezon dwa dwadzieścia cztery, e, więc cała kolekcja, która była w zeszłym sezonie, jest naprawdę w turbo fajnych cenach w-, na sklepie internetowym i u nas tutaj na miejscu stacjonarnie, więc jeśli chcecie się dowiedzieć więcej szczegółów, po prostu dzwońcie, aczkolwiek niektóre rabaty Was naprawdę zaskoczą, bo są niektóre ceny nawet i przecenione o pięćdziesiąt procent.
No to słuchajcie, pięćdziesiąt procent na kurtkach premium to jest bardzo dużo. Zachęcamy Was do tego, żeby właśnie sprawdzić kurtki Macny. Mamy osobny, osobną kategorię na stronie internetowej. Też zadzwonić do Kamila, jeżeli szukacie czegoś konkretnego. On na pewno Wam doradzi, jaką wybrać, żebyście byli zadowoleni. No i co? I wyjdziecie uśmiechnięci, no bo pięćdziesiąt procent to myślę, że to jest coś, co trudno przeoczyć. Jeżeli macie jakieś pytania o te kurtki, też zadajcie je w komentarzach. Dajcie kciuki w górę, obserwujcie nasz kanał i widzimy się w Moto Mio na drugim piętrze. Mamy tutaj kilka wieszaków Macny. Jestem pewny, że znajdziecie coś dla siebie.